Będę tolerować nazywania Unii Europejskiej szambem.
Na zadanie pytania jest maksymalnie trzydzieści sekund.
Przedstawiciele partii, które wprowadziły nas do tego szamba pod tytułem Unia Europejska, mówią: dajcie nam władzę, a my to wszystko naprawimy.
Będę tolerować nazywania Unii Europejskiej szambem.
Na zadanie pytania jest maksymalnie trzydzieści sekund. Proszę pana Leszka Samborskiego z Polexitu o udzielenie odpowiedzi na to samo pytanie.
Proszę Państwa, <clears throat> nie może być tak, że jeżeli chcemy coś zmienić, jeżeli chcemy coś naprawić, żebyśmy się ciągle zachowywali tak samo jak do tej pory. Bo jeżeli będziemy się zachowywać tak jak do tej pory, to nic nie zmienimy. I proszę teraz zobaczyć. Przedstawiciele partii, które wprowadziły nas do tego szamba pod tytułem Unia Europejska, mówią: dajcie nam władzę, a my to wszystko naprawimy. Czyli to, co zepsuli, to teraz naprawią. Będą usilnie to wszystko naprawiać. Przecież to jest absurd. To jest po prostu niemożliwe. Jeżeli Unia Europejska będzie szła tą drogą, którą idzie w tej, do tej pory, to po prostu spadnie w przepaść. I ja powiem, że nie będę specjalnie z tego tytułu ubolewał. Unia Europejska to jest twór socjalistyczny, komunistyczny już dzisiaj.
I pan kandyduje do tego szamba.
Proszę,
Leszek Samborski.
Prosimy nie przerywać wypowiedzi.
szanowna pani, proszę się powstrzymać.
Szok. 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 Co pan powiedział? Pan powinien, panowie powinni, panowie powinni
Proszę się nie, nie wyłączymy, proszę wyłączyć mikrofon pani, pani Wcisło.
Leszek Samborski.
reagować, jak można na
Leszek Samborski odpowiada, proszę bardzo.
Proszę Państwa, socjalizm nigdy i nigdzie się nie sprawdził. Ani w Polsce, ani w Związku Sowieckim, ni, nawet w Chinach się nie sprawdził również, bo tam dzisiaj nie ma, tam partia komunistyczna jest, ale nie ma socjalizmu. Socjalizm na początku zawsze zaczyna się od grabienia, a kończy się tragedią i nieszczęściem ludzi. Nie chcemy socjalizmu, nie chcemy Unii Europejskiej.